Dzień dobry, witam serdecznie. Obiecany już jakiś czas wcześniej miniaczek jest już tutaj gotowy, piękny, wyczyszczony, wychuchany, wydmuchany. Na dodatek ma nowy rozrząd, ma nowy EGR. Także jest super po prostu, tak powiem. Miniaczek jest fantastyczny. Rocznik 2009. 9 albo 10, ale mi wyleciało z głowy. Sprostuję to tam ewentualnie w tytule. To sobie to <laughs> weźmiemy, przepraszam. Jakoś mi wyleciało totalnie z głowy. Albo 9, albo 10 rok. Z przebiegiem tam jest 220 parę chyba. To zaraz zobaczymy, zresztą już zobaczymy, bo znowu gorąco jak w piekle. Więc go już tam odpalamy. I teraz tak, też od razu powiem, że taki serwisik się świeci, ale od tego właśnie automatycznego wyłączania. Ten człowiek, poprzedni właściciel, wyłączył to zupełnie tą funkcję. Tam gdzieś odłączył ten czujnik, który czyta położenie neutralne w skrzyni biegów. I jak tego nie wyczytuje, to po prostu nie ma tego automatu. To się tam samo potem wraca jakby do tego i tylko dlatego to się świeci. Ja faktycznie podłączałem komputer, to się wszystko zgadza. Po prostu go to wkurzało. Można to niby wyłączać, ale to za każdym razem trzeba było wyłączać, wsiadając do samochodu, o tym pamiętać, jakby, żeby się to nie włączało w dieslu, to powiem szczerze, że to odłączył i jest z bańki. Nie będzie wam ten samochód gasł, nie będzie musiał nie będziecie musieli tego naprawiać, jak się to, nie daj Boże, zepsuje. Po prostu będzie samochód chodził i moim zdaniem to jest najlepsze wyjście. On i tak bardzo mało pali, bo to jest wersja Mini Cooper D, czyli to jest diesel 1.6 HDI. To jest taki sam silnik jak w Peugeotach, jak w Citroenach. Dlatego też mini, mimo że mini, to gdzieś mi to bliskie, bo Peugeot, Citroen ten sam silnik i to jest z tego co wiem najlepszy silnik w miniakach. Bo 2 litry diesel z rozciągającym się łańcuchem to już nie jest właśnie HDI, tylko to jest BMW-owski. O 1.6 to nawet nie wspominam benzynach, bo wiadomo <laughs> jakie są te benzyny. Nie muszę chyba mówić. Przebieg się wyświetlił 221 369, czyli taki no przebieg realny jak na te lata, moim zdaniem, no i jak na dieselka, każdy takim chce jeździć. Natomiast wewnątrz, no jednak to jednak o te miniaki to chyba ludzie bardziej dbają, bo mini w świetnym stanie, powiem tak, jest no w mega świetnym stanie to auto. Co tutaj zaraz zresztą pokażę, co Państwu tutaj zaprezentuję za sekundeczkę już.
Tak zwana patelnia, <laughs> czyli ten zegarek. No to jest genialne. Tutaj jest i elektryczne szyby. A właśnie, jeszcze może coś powiemy o wyposażeniu. Elektryczne szybki są, klimatyzacja jest pięknie chłodzi. Jest CD z tutaj chyba AUXem bodajże. Tak, AUX jest. Klimatyzowany schowek mamy. Tutaj sobie, tam jest taki ten od klimatyzacji. Audio bardzo fajne, bardzo dobrze grające. To na telefonie nie wiem, będzie słychać, nie będzie. Ale ślicznie to gra, naprawdę. Ja tutaj jestem na to uczulony, na to radia, także wszystko jest też sterowane z kierownicy. Tutaj komputer pokładowy i radio właśnie. Także no fajnie. Elektryczne lusterka, elektryczne, oczywiście podgrzewane również. Poduszki powietrzne i kurtynowe tutaj właśnie i boczne, i kurtyny tylne i przednie, więc też jest tych poduszek bezpieczny jest, o tak powiem. No mówię, to autko, że tak powiem, tak mi się spodobało, że ja naprawdę już dużo nim przejeździłem. Dużo tutaj jest przejeżdżone. Rozrząd jest zrobiony, więc śmiało można jeździć, nie trzeba się niczego obawiać. Przyszłemu właścicielowi został olej do zmiany, ale też jeszcze nie jest powiedziane, że ja tego nie zmienię, bo też chcę jeszcze sobie troszkę chyba pośmigać tym samochodem. <laughs> Chyba że ktoś go zgarnie od razu, nie ma problemu, zapraszam. I już. Dobra, patrzymy go w środku, bo jest też w środku super. Tak jak sobie, o, pół skórki są takie beżowe. Mówię, na ten przebieg to w ogóle ten samochód nie jest styrany, o tak powiem. Te wszystkie listwy, wszystko takie bardzo ładne nadal jest. Silniczek sobie chodzi, alufelga oczywiście, bardzo ładne opony, z tym, że zimowe, ale innych nie mam, więc tak jakby takie będą musiały być. Zaraz go sobie obejdziemy, jeszcze potem pod maseczką też zerkniemy. No tutaj głównie wentylator słychać, bo cały czas klimatyzacja chodzi, ponieważ tutaj jest no gorąco cały czas. A właśnie, te fajne drzwi tu pokażemy też, żeby nie było z tej strony, bo tutaj się właśnie wsiada w ten sposób. Czyli te drzwiczki małe się otwierają jeszcze, bo to jest Clubman. Zapomniałem powiedzieć, że to Clubman przecież. Czyli to tak zwane mini kombi. No po prostu takich designerskich rzeczy to jest masa. To są te drzwi skrzydełkowo otwierane, no bajeczka po prostu. <laughs> Bajeczka. To jest takie bajery, to co jest w tym samochodzie, to jest tak przyjemny, taki zwinny, w ogóle tak się świetnie jeździ. No, naprawdę pierwsze moje mini i na nie ostatni. Na pewno te wozy, jeżeli będą w takim stanie, będą godne uwagi, to ja oczywiście te samochody chcę jeszcze mieć w swojej ofercie. Bo no cieszy mordeczkę ten samochód niesamowicie. Dobra, bo gadamy, gadamy, a trzeba sobie pod maskę też machnąć i zajrzeć, spojrzeć. Tylko na chwilę położę telefon, ponieważ tutaj dwoma rękoma się maskę otwiera. Dobra. O. No tutaj ten dieselek chodzi bardzo ładnie, no oczywiście głośniej muszę mówić, bo i wentylator, i tutaj klimatyzacja, wszystko chodzi, więc głośniej muszę gadać. Ja tutaj nie mogę wyczuć tego zamykania tej maski, więc tak klapnę troszeczkę mocniej może. O, dobra. I tak nam się jeszcze prezentuje z przodu. Te wstawki, te wszystkie takie brytyjskie flagi, no to jest po prostu bajeczka. Te chromy, ten dach w innym kolorze, no jest ten samochód naprawdę, naprawdę fajny. Dla mnie mi się bardzo spodobał. Z tym dieselkiem bardzo dynamiczny i bardzo oszczędny. O, tam piątkę to się spokojnie Państwo zmieścicie w takim spalaniu. Ja oczywiście, no co, zapraszam do mnie. Przejedźcie się tym samochodem, przymierzcie się na pierwszy samochód, no to jest w ogóle ideolo. Dla jakiegoś młodego człowieka, no to jest świetne, to jest akurat. A ja już kończę, no bo znowu 8 minut, ale no zaprezentować auta trzeba. Tyle jest potrzeba, żeby mniej więcej coś o tym samochodzie powiedzieć. Zapraszam do mnie. Wpadajcie, kupujcie samochodziki, bo są świetne. Do zobaczenia.